Cześć, Jacek z tej strony. Zapraszam Was dzisiaj na film, w którym chciałbym z Wami porozmawiać o tym, jak wybrać laptop dla fotografa. Jest to bardzo ciężki temat, ponieważ nie istnieje coś takiego jak tani laptop dla fotografa. Nie istnieje coś takiego jak tani i dobry laptop dla fotografa. Są fotografy tańsze z dobrymi procesorami, dobrymi podzespołami, natomiast ze słabymi matrycami. I w dzisiejszych czasach niestety za jakość, za jakość wykonania, za podzespoły trzeba dosyć sporo zapłacić, zwłaszcza jeżeli zdecydujemy się właśnie na laptopa. I pierwszym pytaniem, jakie powinniście sobie zadać, to jest to, czy w ogóle potrzebujecie laptopa. Czy nie lepiej na przykład byłoby kupić za te same pieniądze peceta, komputer stacjonarny z dużo lepszymi parametrami i na przykład z porządnym monitorem. Nie musi to być szerokogamutowy Eizo, N E C czy cokolwiek, tylko nawet taki lepszy L G, co wyświetla sto procent, dziewięćdziesiąt osiem procent pokrycia barw S R G B. Ja sam właśnie niedawno stałem przed wyborem laptopa do obróbki zdjęć i musiała być to dosyć mocna maszyna, a dodatkowo chciałem właśnie bardzo dobrą matrycę i mój wybór akurat padł na ten oto laptop, czyli Dell X P S piętnaście. Natomiast o tym może opowiem trochę później. Zacznijmy jednak od samego procesu wyboru, ponieważ ten laptop, jeżeli chcecie uwierzyć albo nie, wybierałem naprawdę rok. Przynajmniej zbierałem na niego rok, bo wiedziałem, że chcę go kupić już od początku dwa tysiące szesnastego roku, kiedy była jego premiera na C E S dwa tysiące szesnaście właśnie w Las Vegas. I laptop ten ma dosyć wyjątkowy design, natomiast ma bardzo mocne podzespoły i bardzo dobrą matrycę, dlatego właśnie jego wybrałem. Chciałbym jednak z Wami porozmawiać o tym, jakie parametry powinien mieć dobry laptop dla fotografa. I jeżeli będziecie wyświetlać na nim zdjęcia, obrabiać na nim zdjęcia, to przede wszystkim musi on mieć dobrą matrycę. W dzisiejszych czasach będzie to właśnie matryca I P S. Matryce T N na przykład nie będą nam oferować tego samego odwzorowania kolorów co I P S-y, natomiast jeżeli jesteście graczami, to matryce T N będą oferować lepsze odświeżanie i płynniejszy obraz. Niemniej jednak dla nas, dla fotografów, ważniejsza będzie właśnie matryca I P S i to bardzo dobra, o bardzo szerokim zakresie wy-, wyświetlanych kolorów. I dzisiaj obecnie na rynku mówi się, że MacBook jest nie do pokonania akurat w tej kategorii, że MacBooki Pro z matrycą Retną mają najlepsze kolory i jest to pewna prawda, natomiast nie można od razu skreślać innych laptopów. I akurat w tej dziedzinie Apple na pewno przoduje, natomiast Microsoft go od niedawna goni ze swoją właśnie serią na przykład Surface. Tylko że jeżeli spojrzycie w internecie, seria Surface wcale nie odstaje też ceną, dlatego tak się gonią te dwa tutaj giganty.
Natomiast są to dwie firmy, które z tego co wiem kalibrują sprzęt już w fabrykach, także dostajecie skalibrowane monitory z poprawnymi kolorami, także to jest duży plus. Ogromnym minusem oczywiście jest cena, ponieważ jak dobrze wiecie, pewnie się orientujecie, MacBooki to jest chyba najdroższa półka z możliwych, jeżeli chodzi o laptopy, przynajmniej takie konsumenckie, bo jeżeli weźmiecie pod uwagę jakieś gamingowe, to te już w ogóle przekraczają kilkanaście, kilkadziesiąt tysięcy. Natomiast Apple i Microsoft w tym momencie chyba oferują właśnie najlepsze matryce w laptopach. Ja akurat wybrałem X P S-a, ponieważ jest on ciut gorszy, ale nie jest to jakość, na której nie da się pracować. Skalibrowałem sobie tą matrycę, także wyświetlane kolory mam w miarę poprawne. Była to oczywiście kalibracja programowa, nie sprzętowa, niestety. Natomiast jest to laptop, który zdecydowanie nadaje się do obróbki ze względu na jego parametry. I teraz jakie parametry musicie mieć w laptopie, żeby obrabiać zdjęcia? No niestety Photoshop i Lightroom wymagają dosyć dobrego procesora, tak żebyście mogli swobodnie na nim pracować. Najlepiej to właśnie Intel i piątka, i siódemka. Jeśli są cztery rdzenie, to fajne. Photoshop podobno jest w stanie wykorzystać cztery rdzenie przy niektórych operacjach, ale i tak bardzo dobrze pracuje na jednym rdzeniu, ale te dwa to jest teraz standard w laptopach. Natomiast oczywiście im lepszy procesor, tym szybszy komputer. Tak samo jest z ramem. Im więcej mamy ramu, tym sprawniej będą działały nam programy, a niestety Photoshop i Lightroom będą żarły nasz RAM. Lightroom ogólnie sam w sobie nie jest demonem prędkości, to jest jego straszny problem, ponieważ jest to świetne narzędzie, zwłaszcza może nie dla takich super zawodowych fotografów, bo ci w studio przeważnie używają Capture One ze względu na stabilność połączenia po kablu i odwzorowanie tonacji skóry. Natomiast Lightroom jest to bardzo dobre narzędzie do katalogowania swoich zdjęć i do szybkiej obróbki większej ilości zdjęć. No ja akurat jestem przyzwyczajony do Lightrooma, także Lightrooma używam i nigdy nie był on szybki. To od razu wiadomo, że Lightroom nie jest najszybszy. Dorzućcie do tego jeszcze pliki z najnowszych matryc i w ogóle już jest jakaś masakra. Natomiast jeżeli mamy dosyć szybki procesor i tak od ośmiu do szesnastu wzwyż giga ramu, to już jest to dosyć fajna praca na tych programach. Także te dwie rzeczy to jest taki mus, które, na który musicie zwrócić uwagę. Dobrze dodatkowo jest mieć na przykład dysk S S D, który będzie bardzo szybki w odczycie i pliki, które zapiszemy sobie na tym dysku, będą się bardzo szybko ładowały i Photoshop i Lightroom będą miały szybszy do niego dostęp, dlatego będą też trochę szybciej pracować. Natomiast nie jest to nie wiadomo jaki wymóg, natomiast S S D na pewno przyspieszy Waszą ogólną pracę, ponieważ cały system, wszystkie programy naprawdę super szybko się ładują. Niestety oczywiście podbija to cenę. I ostatnim aspektem, jaki mamy jeszcze do wyboru, to jest karta graficzna dedykowana.
I tutaj akurat fajnie by było mieć kartę graficzną, chociaż na wielu forach spotkacie się z opinią, że Photoshop i Lightroom nie potrzebują dużo grafiki, natomiast w nowych wersjach, w C C już tych szesnaście, dwa tysiące szesnaście, mamy wspomaganie z użyciem karty graficznej. W starszych modelach akurat podobno to spowalniało nawet Lightrooma, natomiast w nowych, w lepiej zoptymalizowanych modelach laptopów przyspiesza to pracę i nawet sam Photoshop, ostatnio jak miałem problem ze sterownikiem karty graficznej w pececie, wyrzucił mi błąd, że jak włączyłem Liquify'a, że cał, sam Liquify, sam panel Liquify'a pracu-, Liquify'a pracuje lepiej właśnie z włączoną kartą graficzną i tam było ostrzeżenie, czy na pewno chcę włączyć, takie pierdoły. Natomiast już sam Lightroom daje mi do zrozumienia, że fajnie, gdyby ta grafika działała. No ja miałem akurat problem, zresetowałem sterowniki, wszystko było dobrze i działa bez problemu, także na pewno przydaje się to też w renderowaniu filmów, jeżeli cokolwiek robicie związanego z filmami, jeżeli renderujecie cokolwiek, to na pewno grafika Wam się przyda. No i to jest kolejny element, który podbije cenę laptopa niestety. I teraz jak złożymy do kupy wszystkie wspomniane aspekty, czyli dobra matryca I P S, szybki procesor, duża ilość ramu, dysk S S D i dedykowana grafika, zostaje nam chyba tylko karta sieciowa, moduł Bluetooth i to naprawdę chyba wszystko. I w tym momencie wiemy już, że będziemy musieli zapłacić naprawdę dużo, bo to są najważniejsze elementy każdego komputera. I niestety nie ma czegoś takiego jak tani laptop dla fotografa, jeżeli ma on służyć do naprawdę intensywnej pracy nad zdjęciami. Jeżeli chcecie tylko na przykład uruchomić Lightrooma, wybrać kilka zdjęć, obrobić tam jakieś takie małe rzeczy i wyświetlać tylko zdjęcia, jeżeli potrzebny Wam jest laptop do prezentacji, no to wtedy zwróćcie uwagę na matrycę. Podzespoły nie muszą być takie super ważne, super mocne. Najważniejsza będzie tutaj, tutaj akurat matryca, bo ona będzie Wam prezentowała te zdjęcie, a na tym Wam będzie zależało. Natomiast jeżeli chcecie stację roboczą główną, nawet jeżeli chcecie podpiąć drugi monitor dla lepszego wyświetlania kolorów, to niestety te podzespoły muszą być mocne, a za tym idzie właśnie cena. I teraz jeszcze takim dodatkowym aspektem, który podbija cenę, to sam wygląd laptopa. Jeżeli chcecie dobry design, na przykład MacBooka, bo MacBook tutaj jest również liderem designu, estetyki, to sami dobrze wiecie, że za coś ładnego trzeba dużo zapłacić. Ja nie ukrywam, że też na pewno zapłaciłem za logo na tym laptopie i za to, że jest on aluminiowy na zewnątrz, w środku z włókna węglowego i w ogóle ma super bajery. No niestety musiałem za to zapłacić, natomiast liczyłem się z tym i chciałem takiego laptopa, dlatego że praca fotografa to praca głównie wizualna. Dlatego jeżeli wyciągniecie z laptopa Gruby na dwadzieścia centymetrów stary laptop, który może mieć nie wiadomo jakie parametry, ale będzie wyglądał jak stara jakaś walizka, cegła, no to niestety nie wywrzecie dobrego wrażenia na potencjalnym kliencie, czy nawet jak będziecie prezentować te zdjęcia. No niestety taka jest prawda. Działając właśnie w takim przemyśle wizualnym, trzeba mieć to na uwadze. Jest to oczywiście trochę powierzchowne, ponieważ powinno się zawsze liczyć wnętrze, ale niestety jest tak jest. I teraz jeżeli szukacie na przykład właśnie laptopa typowo do zdjęć jakiegokolwiek producenta, to możecie zacząć na przykład przeglądać takie działy, jeżeli producent ma podzielone swoje laptopy na różne linie, multimedialne i na przykład gamingowe. Nie mówię tutaj o stacjach teraz roboczych, bo one też są dosyć drogie, ale ostatnio poja- zaczęły się pojawiać takie laptopy gamingowe, trochę tańsze. No, trochę tańsze, mówię oczywiście w takiej średniej półki cenowej między właśnie laptopami multimedialnymi a tymi stacjami roboczymi. Natomiast laptopy gamingowe powinny oferować bardzo dobre podzespoły i ostatnio producenci zaczęli właśnie ładować w nie też matryce I P S, które powinny poprawić jakość wyświetlanych Waszych zdjęć. Laptopy multimedialne natomiast przeważnie służą chyba do przeglądania internetu, oglądania filmów, także dosyć często mają całkiem niezłą matrycę, natomiast podzespoły są przeważnie takie bardzo multimedialne, takie mobilne, zawsze jest to obniżone taktowanie procesora, jest to trochę mniej ramu, na tyle, żeby się prześliznąć z oglądaniem internetu i filmów, ale nie na tyle dobre, żeby coś, w coś na tym pograć. Dlatego też laptopy gamingowe będą trochę brzydsze, ale będą odpowiednio mocniejsze. Jeżeli natomiast decydujecie się już na stację roboczą, to wkraczacie w dosyć wysoki pułap cenowy, też dosyć ładny design, bo przeważnie to są bardzo ładne laptopy. Natomiast tutaj już się zaczynają pojawiać trochę wyższe kwoty, ale jest to uzasadnione jakością sprzętu i jego szybkością. Ja tutaj teraz mogę szczerze powiedzieć, że na pewno dosyć sporo przepłaciłem za samą matrycę tego laptopa, ponieważ jak Wam pokażę, matryca tego laptopa jest określana jako bezramkowa. Jeżeli zobaczycie na bokach, to ramki te mają tylko kilka milimetrów. Jest to również panel dotykowy w rozdzielczości cztery K. Przepraszam, że się patrzę znowu na bok, ale tutaj mam akurat ten monitor podglądowy. Jest to matryca dotykowa w rozdzielczości cztery K I P S z bardzo dużym zakresem S R G B i Adobe R G B, ale jak też widzicie, jest ona błyszcząca, także może to powodować mały dyskomfort podczas pracy, natomiast jakość wyświetlanego obrazu dla mnie jest naprawdę dobra. Porównywałem to ze swoim skalibrowanym E I S O Jest delikatnie oczywiście gorzej, ale nie ma masakry, nie ma czegoś, na czym po obróbce mógłbym zwalić winę właśnie na jakość wyświetlanego obrazu na mojej matrycy w laptopie. Nie ma tutaj czegoś takiego. Wiem, że kolory na tym monitorze, na tej matrycy będą dobre i wiem, że spokojnie mogę na nim obrabiać zdjęcia. Także te aspekty musicie wziąć pod uwagę przy wyborze laptopa i musicie się zdecydować, czy w ogóle chcecie wybrać laptopa. Jak widzicie, nie wspomniałem tutaj, czy chcecie system macOS czy Windowsa, bo to już jest typowo wasza sprawa. Wspominałem tylko mniej więcej o podzespołach, natomiast ta sprawa tyczy się wszystkich producentów laptopów. Chciałem nakręcić ten film, bo był to dla mnie temat bardzo świeży. Dopiero niedawno kupowałem tego laptopa, tak jak mówiłem, zbierałem na niego chyba z rok, także mocno musiałem usprawiedliwić ten swój zakup. Mam nadzieję, że przekazałem Wam coś, co przydało Wam się albo przyda Wam się w przyszłej, w przyszłym wyborze swojego laptopa. Dam jeszcze w opisie filmu link do Zienia, który nagrał podobny film, znaczy ja nagrywam podobny do niego, bo wydaję go później. Też o wyborze kompa, też odpowiada na kilka bardzo fajnych pytań, także odsyłam też do Zienia, a my widzimy albo słyszymy się następnym razem. Hej!